Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla Was odcinek, w którym odpowiem na Wasze pytania z Q&A na 20 000 subskrypcji. Mega się cieszę, że tak szybko to poszło do przodu. Bardzo się cieszę, że jesteście cały czas ze mną, że podobają Wam się materiały i że nasza społeczność sobie rośnie powoli. Także mam dzisiaj dla Was odpowiedzi na najważniejsze pytania, które do mnie zadaliście, więc lecimy. A jeżeli lubisz buty, jeżeli lubisz modę, to jest kanał dla Ciebie i na pewno znajdziesz tutaj coś dla siebie. Zasubskrybuj i oczywiście dodaj lajka, jeżeli spodoba Ci się ten odcinek. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, które zadaliście. Na niektóre odpowiedziałem już w samych ankietach, które składaliście na Instagramie czy tam na YouTubie i uznałem, że na niektóre warto szybciej odpowiedzieć, ale większość z nich będzie tutaj dzisiaj w odcinku, także zaczynamy. Przygotowałem sobie je na kartce, tutaj mam jakąś podkładkę, żeby to ładnie wyglądało, ale jest to suplement dyplomu, także mam nadzieję, że będzie mądrze. I zaczniemy sobie z pierwszym pytaniem. Wielkie dzięki za miłe słowa, mam nadzieję, że te 50 tysięcy też tak szybko skoczy, jak tutaj te 20 tysięcy z tych 10. A jeżeli chodzi o pytanie, jakie pary chciałem dołączyć do kolekcji w tym roku, to na pewno Jordany trójki z J Balvinem, które mega mi się spodobały, po następnych fotkach bardzo chciałbym je mieć. Mam tutaj Jordany jedynki z J Balvinem, dwójki odpuściłem, ponieważ dwójki były już za bardzo jakieś takie wymyślone, nie wiem, że aż... Te też są odjechane, ale te dwójki już ani nie były właśnie aż tak odjechane, ani nie były takie uniwersalne, żeby w nich chodzić, a trójki znowu mają ten fajny vibe J Balvina i w ogóle Kolumbii, ponieważ jest to zachód Medellin, tak się nazywa w sumie kolorystyka tego buta. A drugą parą i drugimi parami w sumie będą na pewno współpraca, jeżeli wyjdą w tym roku Fear of God razem z Adidas. Wyglądają przepięknie, co coś wychodzi. To mega mi się podoba, jedna para chyba tylko mi się nie podobała. Była jeszcze jakiś taki koncept NMD a la Fear of God, który totalnie mi nie siedział, ale chyba go w końcu nie będzie. Ale jeżeli chodzi o te dwie pary wysokie, o niskie, takie trochę Samba albo Gazelle zrobione na Fear of God, mega mi się podobają i mam nadzieję, że coś z tego kupię, bo no ja jestem bardzo dużym fanem Fear of God i w ogóle Jerry'ego Lorenza. Niestety te rzeczy są mega drogie, ale no na te nie będę szczędził. Jak u mnie wygląda gospodarowanie pieniędzmi i czy mam jakiś limit, czy po prostu kupuję, co mi się podoba? Ogółem kupuję, co mi się podoba, ale to nie jest tak, że kupuję wszystko jak poleci, tylko mega teraz selekcjonuję, co chcę kupić. Kiedyś kupowałem dużo więcej butów, kupowałem dużo więcej par, teraz mam już gdzieś tam 60 tych par i nie za bardzo też mi się to mieści w pokoju, więc muszę sobie ograniczać to, a ze względu też na to, że wolę wydać jakąś część na podróże, nagrać też chcę jakiś odcinek właśnie z podróży dla Was, na przykład ze sklepami jakimiś w Paryżu albo w Mediolanie, czy coś takiego, no to po prostu muszę sobie ten budżet domowy oszczędzać, a ze względu na to, że ja jestem równie freakiem podróżniczym co buciarskim, no to tutaj gdzieś ten budżet musi się spinać i jeszcze żeby płacić na wszystko, wiecie, na co dzień. No i zazwyczaj jest to tak, że po prostu kupując jakąś parę butów wiem, że mogę sobie na to pozwolić. Zazwyczaj w tym roku kupuję za retail albo nawet za jakieś takie, wiecie, promocje czy coś takiego.
Jak zobaczycie moje wszystkie pary z tego roku, to one są za retail i są to bardzo fajne parki, takie jak, nie wiem, Adidasy z Bad Bunny, Campusy, nie wiem, Jordany True Reimaginate, Salomony Pro ACS, które mi się mega podobają, New Balance 1906 R z Protection Packu. No dużo dosyć takich mega popularnych par, które powpadają mi za retail albo nawet taniej, więc to jest akurat super. No i tak, mam ten limit, nie mam jakiegoś takiego, wiecie, że sztywnego, tylko po prostu no, patrzę się na to, ile pieniędzy mam na koncie i czy mogę sobie na to po prostu pozwolić. A nawet jak widzę, że mogę, to zastanawiam się, czy faktycznie chcę tą parę butów, ponieważ czasami jest tak, wiecie, że kupujemy, a potem no w sumie niepotrzebne nam są, a jak chcemy sprzedać, to musimy stracić na tym 200-300 zł czasami, bo już po nim pochodziliśmy, więc bez sensu. Najlepsze środki do czyszczenia oprócz krepa polecam Terrago. Terrago bardzo dużo osób stosuje, jest zadowolonych, więc naprawdę bardzo spoko ten środki do czyszczenia, które działają bardzo podobnie. Co robię z niewygodnymi, hype'owymi butami i czy faktycznie większość z nich są niewygodne, z tych takich najbardziej wyhypowanych? To racja, ponieważ większość z nich to Jordany. Jordany mają starą technologię, która kiedyś była mega, wiecie, taka postępowa i wszyscy się nią zachwycali, na przykład w ogóle sama podyszka R, a teraz jest to po prostu starość i te sylwetki nie są za bardzo przekształcane na dzisiejsze czasy. Wiadomo, mamy Jordan 1 Zoomy, które są dużo wygodniejsze, no ale nie wyglądają tak fajnie. No i ogółem faktycznie tak jest, ale ja mam też dużo par, takich New Balance na przykład. Teraz New Balance też ma bardzo dużo wyhypowanych par, które kosztują bardzo dużo pieniędzy, a są mega wygodne. Wydania z JJ Jones, wydania z Joe Freshgood. One kosztują bardzo dużo, albo na przykład w Protection Packu, ale są także mega wygodne, więc tutaj nie ma aż takiej tragedii. Jeżeli chodzi o Hokę, bardzo dużo zagranicznych influencerów gdzieś tam nagrywa też o nich odcinki i coraz to częściej w nich chodzi. Widziałem na Maderze, z tego co pamiętam, gościa, który po górach chodzi w tych butach Hoka. Mega mi się podobały, one są bardzo duże, mają bardzo dużą amortyzację, piankę, więc na pewno są to bardzo wygodne buty, ale no więcej nie powiem, ponieważ no nie miałem ich nawet w rękach. Czy planuję rozdanie butów? Planować chciałbym w następnych miesiącach gdzieś tam zrobić, ale jakieś takie fajne, które by miało sens, wiecie, które by było z jakąś fajną parą, nie z jakąś taką pospolitą, powiedzmy, którą by się tam mało kto zainteresował, tylko żeby to zrobić jakoś tak z pompą, no a na to też potrzeba pieniędzy niestety. Jak zaczęła się moja przygoda z butami, możecie to zobaczyć w Q&A tym pierwszym. Ogółem uprawiałem sport, piłkę nożną, siatkówkę, gdzieś tam zawsze chciałem, żeby te buty były trochę fajniejsze, szukałem jakichś Jordanów na Allegro i tak dalej. Potem idąc na studia zainteresowałem się tym tematem, zacząłem pisać na blogu, ponieważ ja mam tak, że jak się w coś wkręcę, no to faktycznie robię więcej, nie tak. Dużo ludzi, którzy po prostu słuchają o czymś, to ja słucham, zaczynam to interpretować, jakoś pisać i tak dalej. I tak było z butami. No i trochę poszło po prostu do przodu. No i mniej więcej tak to wyglądało. Zobaczyłem też Step Up 3, tam się zakochałem w dunkach, które miał Łosiu, i były na ścianie po prostu. No wyglądało to przecudownie, no i w tym momencie gdzieś tam tak złapałem tego baksyla, muszę powiedzieć.
Jakbym miał mieć tylko 5 par butów, to na pewno jedne to by były Jordany 1 Lost and Foundy. Jedne to byłyby jakieś wygodne New Balance, na przykład z Protection Packu, jedne do chodzenia po górach, na przykład Nike ACG. Czwarte byłyby to buty do gry w nogę, a piąte jakieś do garnituru, powiedzmy, jakieś ładniejsze sneakersy, nie wiem, właśnie jakieś Sphere of God czy coś takiego. I to było 5 par butów, które bym potrzebował, tak mi się wydaje. Kiedy wpadam do Gozdnicy? W Gozdnicy już byłem bardzo dużo razy w tym roku i no na pewno będę jeszcze, a pytanie stąd, ponieważ moja dziewczyna jest z tego miasta i jeden z obserwujących też jest z tego miasta, się okazało, co jest dosyć ciekawe, ponieważ w Gozdnicy jest bardzo mało ludzi. Czy streetwear umarł? No to jest pytanie na cały odcinek tak naprawdę. Ja bym nakręcił cały odcinek o tym i na pewno się pojawi. Możesz być cierpliwy troszeczkę. Myślę, że za tydzień gdzieś będzie na kanale, ponieważ no to jest bardzo duży temat, który kręci się wokół też pieniędzy i widać bardzo duży regres na rynku. Widać, że ludzie są trochę tym zmęczeni, że no dalej się ubierają gdzieś tam w tym klimatach, ale już nie jest to aż tak modne jak było. Mamy ten spadek z górki, ale na pewno kiedyś to znowu odbije, ale o tym w następnym odcinku. Wymarzona para AJ1, wydaje mi się, że albo Origin Story Spider-Many, albo buty Kawhi'a Leonarda, które specjalnie zostały zrobione z taką ręką na Icy Solu, mega ładne, ale je bym zamknął gdzieś, wiecie, w gablotce i nie chodził w nich w ogóle, po prostu by sobie leżały. Największa afera związana ze streetwearem chyba nie było takiej jakiejś ogromnej. Pamiętam jedną, która była faktycznie taka globalna, ponieważ zazwyczaj to są aferki takie gdzieś, wiecie, wokół tego streetwearu faktycznie i nie było jakichś takich wielkich, wielkich. Ale jeżeli chodzi o taką, która gdzieś tam zajęła nawet rządy niektórych państw, które zabroniły czegoś, no to była afera z butami Lil Nas Xa, z MSCHF, gdzie zrobili te buty z krwią jego w środku i z jakimiś takimi satanistycznymi, wiecie, wzorkami. No i wtedy rządy zakazały chyba Jordanii, Izraela chodzenia w tych butach, z tego co pamiętam. Ogółem o tym było bardzo głośno w mediach takich ogólnodostępnych na całym świecie. No i to była chyba jedna z takich większych ostatnich, z tego co pamiętam przynajmniej. Jaki jest mój grail? Grail to LeBrony razem z Kith, przepiękne, które zawsze Wam tutaj pokazuję, możecie je teraz zobaczyć i cały czas się to nie zmienia. Ile mam par kicksów? Par kicksów mam około 60 aktualnie. Wydaje mi się, że to jest mniej więcej taka liczba. Nie liczyłem tego ostatnio. Ostatnio przy okazji odcinka z moją kolekcją gdzieś to tam liczyłem, ale znowu jakieś przybyły nowe, niektóre sprzedałem, no i tak w sumie to średnio wiem aktualnie, ale około 60 to będzie.
Jakie jest najlepsze kolabo w ogóle w historii streetwearu? Ja powiedziałbym, że jest to Kanye West razem z Adidasem. Wydaje mi się, że Yeezy i Adidas to jest największe kolabo tych lat, ponieważ powiedzmy, że Jordan razem z Nike, no to nie jest kolab streetwearowy, tylko raczej sportowy, który powstał już bardzo dawno temu i to raczej nie nawiązywałoby do streetwearu na początku, potem dopiero weszło w taki okres. Jeżeli chodzi o Off-White'a, to też na pewno był bardzo duży, ale taki, który wywarł największe piętno w ogóle na streetwearze, który wyniósł po prostu markę jakąś na wyżyny, no to był na pewno Kanye West razem z Adidasem. No tutaj nie ma chyba co gadać, ponieważ to, ile Adidas zarobił na tej współpracy, to ile osób chodziło w tych butach, ile osób dalej uważa je za coś takiego, wiecie, czegoś, do czego dążą po prostu ludzie, którzy się interesują tym, no to wydaje mi się, że to byłby ten kolab. Jeżeli miałbym nosić jakąś parę jedną do końca życia, to wydaje mi się, że byłyby to właśnie jakieś wygodne buty New Balance. Tak mi się wydaje, że New Balance 1906R aktualnie są to buty, które pasują mi do wszystkiego praktycznie, ubieram je prawie codziennie i wydaje mi się, że to byłaby ta para. Co z testem czyszczenia butów w Żabce? Kurde, nie zrobiłem tego faktycznie. Nie wiem, czy oni dalej to czyszczą. Słyszałem bardzo nieprzychylne opinie ze środowiska. No i obydwoje mówią, że no tamta marka, która to czyści, jest dosyć taka średniawa. Widziałem też pozytywne opinie, ponieważ gdzieś tam czyścili buty na SBM-ie i wydaje mi się, że jeżeli to jeszcze robią, to sprawdzę to. Obiecuję. Najlepszy klub piłkarski pod względem kolabo, to wydaje mi się, bo wydaje mi się, że chodzi tutaj o piłkarski, to wydaje mi się, że jest PSG i chyba bez wątpienia, ponieważ Juventus faktycznie robi na przykład z Palace jakieś, wiecie, kolaboracje i tak dalej, ale PSG i cała ich linia w ogóle taka lifestyle'owa w Jordan Brand wygląda ekstra i oni potrafią w to bardzo dobrze. Ich stroje wyglądają superowo. Można w nich chodzić na co dzień i każdy będzie zachwycony. Brakuje im trochę jeszcze takich retro stroi, ale i w ogóle retro koszulek i tym podobnych rzeczy, ale jeżeli chodzi o sam streetwear, no wymiatają według mnie. Nie ma chyba lepszego klubu, który by robił coś fajniejszego niż oni. Tak mi się wydaje przynajmniej. Możemy nie lubić PSG za to, wiecie, jak są zbudowani, jakie mają struktury, co też mnie czasami śmieszy, bo większość klubów piłkarskich po prostu ciągnie pieniądze albo gdzieś tam z jakichś szemranych biznesów, albo z ogromnych korporacji, które też wykorzystują ludzi, albo właśnie z krajów arabskich. No i tutaj jest dokładnie ta sama sytuacja, tylko im się trochę na więcej pozwala, ale ogółem jeżeli chodzi o koszulki, no to i w ogóle stroje, w ogóle jakieś ubrania, odzież, buty, no to wygrywają. Nawet wiecie, współpraca na Jordana czwórkach, Jordana jedynkach, no żaden klub piłkarski czegoś takiego nie osiągnął.
W miarę tak, tak podpowiem, ponieważ no, przewijają się tam pary, które są fejkowe i na pewno się gdzieś tam w końcu zdarzy, ale w większości tych par jest ok i dużo ludzi kupuje stamtąd i raczej nie ma z tym problemów. Czym myję buty? Myję raczej produktami od Krepa, ponieważ też dostaję dużo od nich produktów, nie będę tutaj oszukiwał i po prostu, no jeżeli już je mam, to je wykorzystuję i czyszczę tymi produktami właśnie swoje buty. Jakiej muzyki słucham? Muzyki słucham każdej, naprawdę. Nie ma rzeczy, której bym nie słuchał. Chyba że metalu jakiegoś ciężkiego, albo wiecie, jakiegoś takich, nie wiem, no metalowe powiedzmy rzeczy, no to mi nie wchodzą, ale latino, rap, R&B, pop zwykły, no wszystko tak naprawdę, hip-hop mi wchodzi i w zależności od tego, jaki mam vibe, to sobie takich rzeczy słucham. Słucham też jakichś starych hitów, nie wiem, zespołów rockowych, jakiś Electric Light Orchestra, Gunsi, nie wiem co jeszcze, Rolling Stonesi, Eltona Johna, naprawdę słucham praktycznie wszystkiego. Ostatnio mam większe takie, powiedzmy, gdzieś tam bardziej słucham jakiegoś polskiego rapu i to dziwne, ponieważ nigdy nie słuchałem, albo jakiegoś polskiego popu, ale ogółem takiej muzyki, której najczęściej słucham, jest to latino powiedzmy i Bad Bunny, J Balvin. Następne będą to jakieś amerykańskie rapsy, powiedzmy Travisa Scotta, ostatnią płytę dosyć dużo słuchałem, Kendricka Lamara i Little Simz, z tego co pamiętam, ta dziewczyna jest mega dobra i fajnie się jej słucha, Mac Millera. No a potem powiedzmy właśnie te starsze piosenki to bardzo często też gdzieś tam u mnie lecą. Najwięcej na buty wydałem 1600 zł i to było 3 razy za J Balviny, za Air Maxy z Travisem Scottem i za 1500 zł za Fogi jedynki. Lat mam 26, w lutym zbliża się 27 i jest to już dosyć dużo, ale dalej czuję się tak samo, jak się czułem, jak byłem młodszy. Najlepsze modele od Asicsa. Na pewno Gel-Lyte trójki, to pierwsze bym powiedział. Teraz Kayano 14, mega popularne. I nowy model, nowy, nie nowy, no model, który teraz jest też bardzo popularny i mi się bardzo podoba, NYC, z tego co pamiętam. Wrzucę tutaj, jeżeli się pomyliłem, no to na pewno tutaj gdzieś poprawię, ale NYC super wydanie i teraz super pasuje też do obecnie panującego stylu. Jak dla mnie jedna z fajniejszych parek w ogóle aktualnie, takich underrated, wiecie, że mało kto o nich wie, gdzieś tam słyszał, ale wyglądają ekstra. Kiedy odcinek z Maxem? Odcinki z Maxem mam nadzieję, że pojawią się na jesień i chcę zrobić z Maxem wojny, jeżeli chodzi o outfity, żebyśmy losowali po prostu sklep, do którego idziemy, mamy budżet przeznaczony i kto zrobi lepszy outfit, wy będziecie oceniali i zrobimy jakieś konkursy do tego. To jest mój plan, mam nadzieję, że to się uda. Mam mega mało czasu ze względu na moją pracę, ale mam nadzieję, że to wyjdzie.
W jakim wieku zacząłem się interesować streetwearem? Tak szczególnie streetwearem w wieku 19 lat, wydaje mi się. No ja byłem z Rybnika, więc zanim poszedłem do Wrocławia, do większego miasta, gdzieś tam się zacząłem tym interesować, no to trochę minęło. Powiedzmy, że 18, 19 to był ten wiek, a 20 no to już tak wsiąknąłem na maksa. Wiem, że wielu z Was już się interesuje, nawet jak się ma 12 i to jest zarąbisty plus, ponieważ no jak ja się interesował od 12 roku życia, to myślę, że tutaj już byśmy mieli nie 20 tysięcy obserwujących, tylko 100 tysięcy obserwujących, tak, jestem <laughs> pewny, ponieważ no, nagrywałbym to na pewno dużo, dużo szybciej i chciałem coś robić fajnego, a tak, wiecie, zanim to poznałem, dopiero byłem na studiach, no to wiecie, jak już jesteście na studiach, to też macie inne obowiązki, jeszcze praca jakaś, no to idzie to po prostu wolniej zwyczajnie i można robić też mniej fajnych rzeczy po prostu z tym związanych, żeby poświęcić na to więcej czasu. Czy nagram odcinek z kurtkami na zimę? Postaram się nagrać odcinek z kurtkami na zimę i też w ogóle bardziej będę właśnie nagrywał odcinki a propos jakichś bluz, a propos spodni, a propos ciuchów, odzieży, które można gdzieś tam używać właśnie na zimę. Nagram na pewno outfity na jesień też, buty na jesień. To wszystko mam nadzieję, że się pojawi na kanale i dam radę to ogarnąć. Co robię poza streetwearem? Poza streetwearem aktualnie jestem na full etat content creator dyrektorem, tak można powiedzieć, content directorem w firmie, gdzie po prostu zarządzam całym contentem na YouTubie, na Instagramie, na TikToku, na fejsie. Jest tego bardzo dużo, sklejam do tego filmy, nagrywam, sam organizuję tak jakby sesje takie nagraniowe i po prostu ogarniam też mieszkanie, w którym będziemy nagrywali i tak dalej, dlatego jak widzicie, jest tego dosyć dużo i nie jestem w stanie tyle poświęcić też na nagrywanie swoich rzeczy, ale no też dużo się nauczyłem przez tą naprawdę pracę, ponieważ robię to od marca, no i zobaczymy, jak będzie dalej. Jeżeli miałbym coś kolekcjonować innego niż buty, to byłyby to koszulki piłkarskie. Piłką nożną interesowałem się mega, interesuję się nią dalej, słucham bardzo dużo podcastów i innych, oglądam dosyć dużo meczy, już nie aż tak dużo jak kiedyś, ale na pewno byłyby to koszulki piłkarskie, ponieważ gdzieś tam zacząłem nawet i aktualnie jest to dosyć drogi biznes, ponieważ zwykłe koszulki, nawet nie jakieś vintage'owe, kosztują 400 zł, ale ogółem wydaje mi się, że byłyby to właśnie koszulki piłkarskie. Czy mam coś na sell? Na sell mam dużo rzeczy, będę wstawiał je na Vinted, możecie sobie kliknąć, mam w opisie kanału też moje Vinted i na spokojnie możecie sobie przeglądać, co tam sprzedaję. Zazwyczaj są to właśnie buty, ale także jakieś ciuchy, też te, które już nie chodzę i tak dalej. Slajdy czy foamy? Slajdy na maksa. Foam runnery są według mnie tragiczne. Nie, strasznie mi się nie podoba ich sylwetka, strasznie, ale slajdy mi się bardzo podobają.
A jakie buty polecam na zimę? Na zimę polecę Ci buty w odcinku buty na zimę, ale ogółem na przykład duck buty Air Force'y są mega fajne. Możemy też wziąć Timberlandy, szóstki incze, no jest dosyć dużo tego. Vans nawet zrobiły swoją wersję butów zimowych, które wyglądają całkiem spoko, są bardzo wygodne jak na buty na zimę i też chronią przed śniegiem, więc jest tego dosyć dużo i na pewno w odcinku o butach na zimę przedstawię po prostu mega dużo propozycji, tak jak zawsze. Także to wszystkie pytania, jakie mi zadaliście, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dosyć długo wyszło, ponieważ tych pytań było bardzo dużo ogółem i kilka, tak jak mówię, odpowiedziałem już szybciej. Także widzimy się w następnych odcinkach. Dajcie mi znać, jak tam pytanka na odpowiedzi i czy macie jeszcze jakieś, czy może chcecie coś dopytać do tego, co powiedziałem. To oczywiście widzimy się w komentarzach. Cześć!